Witam. Dzisiaj wyrocznia 7 energii. Wyrocznia autorki Colette Baron-Reid. Książka i 49 kart. Takie mamy duże opakowanie. Tak wygląda. Z boku ma takie trochę miniące. O, to jest ta sama autorka talii, na przykład Wyrocznia Duchowych Zwierząt. Bardzo ją lubię i chyba zrobię dla Was taką recenzję kilku talii, które mam właśnie tej autorki. Wydawnictwo Synergie Polska, polskie wydawnictwo. Takie mamy duże pudełko. No i tutaj z tyłu opis tej talii. Siódemka to święta liczba, która na przestrzeni dziejów miała istotne znaczenie w wielu kulturach i systemach wyższej świadomości. A poprzez 7 centrów energetycznych, czakr, wpływa także na nasze życie codzienne, sposób myślenia, decydowania i to, z czym spotykamy się w naszej psyche i wokół siebie. W tych nowych kartach, cieszącej się popularnością autorki Colette Baron-Reid, każdej czakrze poświęcono 7 kart ze specyficznymi elementami, wspierającymi jej energetyczne aspekty i przynoszącymi zalecenia praktyczne. Jak ponownie doprowadzić czakry do równowagi poprzez inspirowane decyzje. Wyrocznia 7 energii pomaga nam przebudzić siłę źródła, stać się kanałem boskiej dobroci i cudów oraz współtworzyć naszą rzeczywistość. Taki jest tu opis. No i otwieram pudełko. Ja polecam te talie, ponieważ korzystam. Wszystkie te talie, które są u mnie na kanale, to są, <laughs> że tak powiem, przetestowane, które mogę z czystym sumieniem polecić. I ta jest naprawdę bardzo godna polecenia. Tak wygląda książeczka. Tu mamy karty. Karty są małe. Są wielkości jak wyrocznia duchowych zwierząt.
Piękny środek. O, tak wygląda pudełko. W tej oryginalnej wersji angielskiej chyba jest dużo większe te karty i trochę inaczej wewnątrz wyglądają. Ale nie mam. Kiedyś tam oglądałam recenzję i wiem, że inaczej. I są większe. Ja wykorzystuję tutaj, wsadzam na przykład minerał sobie do środka. Pudełko twarde, solidne. To jest takie, no też dosyć twarde. To można wyciągnąć oczywiście, jak ktoś chce. Ja zostawiam i tak jak mówię, dla mnie to jest do wykorzystania, jako wrzucam sobie jakiś mały minerał i korzystam tak w ten sposób, jak jest. Twarde, solidne, dobre do przechowywania. Synergie Polska bardzo dobre robi te pudełka. Karty są już trochę mniej <laughs> lepszej jakości akurat te. Jak masz wyrocznie duchowych zwierząt, to jest to właśnie podobne. Podobnej wielkości. Ja zaraz linijką tutaj zmierzę Wam kartę. I tak. Ma prawie 7, no 7 centymetrów i długość 10,5. I teraz zaczniemy od książeczki. Książeczka w ten sposób. O, dobrze zszyta. No i może tak, zaczniemy. Co tutaj mamy w tej książeczce? Spis treści. I tu mamy podzielone, tak jak właśnie z tyłu na opakowaniu było napisane, energia ziemi, 7 kart, 7 kart energii wody, energii ognia, energia miłości, energia dźwięku, energia światła i energia myśli. I tak to jest podzielone. Tu też wpisane jest, chrześcijańska Biblia jest pełna odniesień do liczby 7, takich jak 7 sakramentów, 7 przypowieści Jezusa i 7 psalmów Dawida. Historie stworzenia często odwołują się do potęgi liczby 7. Chrześcijański Bóg stworzył świat w 7 dni. I tutaj też inne kultury, ale akurat sobie zaznaczyłam te. Dlaczego właśnie tu autorka pisze, dlaczego siódemka? I jest to też związane z czakrami. Dlaczego warto współpracować właśnie z tą wyrocznią? Mamy krótkie informacje. Motywy przewodnie tej talii, czyli te energie. Tutaj 7 wymienionych. Jak pracować z talią. Jak zadawać pytania, jak interpretować karty. Mamy też rozkłady i tutaj mamy rozkłady, rozkład z dwóch kart, rozkład z trzech kart I rozkład 7 energii półksiężyca. Takie propozycje od autorki. I tutaj w jaki sposób ta wyrocznia może Ci pomóc. I tutaj już znaczenie kart. Karty stosuje się tylko w pozycji prostej. I tak tu jest też właśnie przedstawione. I na przykład pokażę Wam, jest miniaturka karty, czarno-biała. Szkoda, że nie jest kolorowa, zapewne by to bardziej, no zwłaszcza, że to jest talia wyrocznia energii, więc tutaj fajnie by było, jakby była kolorowa, związana właśnie, bo kolory to też energia. No ale trudno, jest czarno-białe. Mamy tutaj kluczowe pojęcie oraz opis każdej karty w ten sposób wygląda. Także opisy są bardzo ciekawe, bardzo fajne i ja korzystam intuicyjnie z kart, ale też lubię zaczerpnąć informacje, jak autorka miała pomysł i zapoznaję się zawsze z książeczką. No i tak to wygląda. O. Są opisy, źródła, podziękowania. 144 strony tej książeczki. No i teraz karty. Białe brzegi. Ja tą talię mam już trochę czasu i używam. I na razie się nie zniszczyła. Tak wygląda. No jest to dokładnie ten sam papier jak Wyrocznia Duchowych Zwierząt, też Synergie Polska. Takie tyły mają. No i teraz przejdziemy do poszczególnych kart. Może trochę przybliżę. Magia Ziemi, Korzenie obfitości, Machina czasu, Wspaniały i pełny, Ciało i dusza. Ma piękne obrazy, bardzo intuicyjne. Można pracować z nią też bardzo intuicyjnie, nawet nie zaglądając do książeczki. Jest jak jest. Głęboki oddech. Patrzę w głąb siebie. Pocałunek róży.
Intensywne barwy, piękne. Tak przybliżę Wam, żebyście zobaczyli. Bliskie spotkania w doskonałej harmonii, owocowanie, czując świat, piękne oswobodzenie, potężny ruch, Twoja królewskość, gawędziarz, siła celu, budząc lwa, radosny motyw, obnażony i ujawniony, czułe objęcie, uzdrowienie serca, uwolnij, z tej samej gliny, wielka i wspaniała miłość, wielka symfonia, rozbity i otwarty. Nasycenie tych kolorów jest naprawdę bardzo, bardzo, mimo że karty są właśnie gorszej jakości niż te oryginalne, to mi się wydaje, że tak jak oglądałam recenzję, że tu jest większe takie nasycenie tych barw. Dobra pigmentacja. Pobudzenie geniuszu, prześwitywanie, zew muzy, wyciszenie umysłu, uszy szeroko otwarte, otwarcie na odkrycia, niewiarygodna historia, widząc więcej, dar wyroczni, nieskończone możliwości, wypowiedz życzenie, kraina pomiędzy. Wspaniałe karty i można sobie właśnie medytować z takimi kartami też. Szersza perspektywa, krzywe zwierciadło, duch wdzięczności, boska matryca, ponad zwyczajnością, niezbadane morze, Święta część, eksplozja magii i dobrowolne uwolnienie. Także tak to wyglądają właśnie te karty. Teraz jeżeli się zastanawiasz właśnie nad zakupem tych kart, to wylosuję dwie karty. Przeczytam opis książeczki, bo wiem, że dla mnie na przykład to było istotne przy wyborze też. Wiadomo, obraz jest najważniejszy na tych kartach, zwłaszcza jeśli chodzi o czytanie intuicyjne, ale też zawartość książeczki zawsze warto sobie przeczytać i coś nowego, ciekawego wnieść do swojego <laughs> repertuaru, że tak powiem. Zawsze warto coś tam sobie przemycić jeszcze. Dobrze, to więc potasuję karty. Karty są nieduże, więc łatwo się je tasuje. Możesz pomyśleć o jakimś pytaniu albo może co po prostu miałby Wszechświat Ci przekazać na ten moment, kiedy oglądasz ten film. Czyli to będzie ważne na chwilę, kiedy oglądasz ten film. Poproszę o dwie karty. Dobra. I tak, będzie karta numer 1 i karta, a może, a chociaż tak będzie. 2. Karta numer 1 czy karta numer 2? I jeśli karta numer 1, to tu mamy patrzę w głąb siebie. Tutaj do pracy z czakrami. Zobaczcie te kolory. Do medytacji. Same karty to już jest taka naprawdę, można stosować art terapię, przeglądając nawet same te karty. I już szukam w książeczce, opis. I tak, mamy kluczowe pojęcia. Intymność, ufność wobec innych, odrzucenie postawy obronnej i sztywnych granic, aby umożliwić nawiązanie więzi, gotowość do okazywania swojej wrażliwości.
W pewnych momentach, cennych momentach jesteś wezwany do głębokiego i znaczącego połączenia ze światem lub inną osobą. Powstaje magiczna bliskość, dość intymna, która z kolei zachęca do lepszego zrozumienia siebie. Związek działa jak lustro, pomagając ci zobaczyć własne wzorce. To, jak pokazuje ciebie, może przyczynić się do dalszego rozwoju osobistego. Teraz przyszedł czas, aby zaryzykować i nawiązać więź z innymi. Czy widzisz, jak daleko zaszedłeś? Czy widzisz, co jest w tobie nadal aktywne, a co wymaga zmiany lub uzdrowienia? Dowiesz się więcej o tym, kim jesteś, gdy poznasz lepiej drugą osobę. Nawet jeśli nie możesz wiedzieć, jak to jest naprawdę być na czyimś miejscu, możesz słuchać i uczyć się. To magiczny prezent, który jest ci oferowany właśnie teraz. Ta koncepcja ma zastosowanie nie tylko w relacjach miłosnych. Co mówi o tobie dynamika twoich najbliższych przyjaźni, relacji zawodowych i rodziny? Relacje to niezwykłe możliwości uzdrowienia. Oparte na uczciwości i trosce mają ogromny wpływ na to, co wnosisz do świata. Intymne relacje trzymają zwierciadło prawdy i ujawniają więcej skarbów, niż można by się spodziewać. Jeśli będziesz potrafił na nie spojrzeć, zaryzykować i dostrzec we wszystkim piękno, nawet w swoich niedoskonałościach. Wyobraź sobie, jak daleko możesz zajść. I tak wygląda właśnie opis. No i teraz zapraszam osoby, które wybrały kartę numer 2. Rozbity i otwarty. No i zobaczcie, to normalnie jest eksplozja barw. No ale to już właśnie indywidualnie dla każdego. Dla jednych będzie to przyciągające, no jakby karty same przyciągają lub odpychają, więc to już sam będziesz wiedział, czy wiedziała, jak to jest. Czy ta talia akurat do Ciebie przemawia. Rozbity i otwarty. I już szukam Wam w książeczce. I tu mamy kluczowe pojęcia. Dar żalu, rozbicie w wyniku straty, potencjał tkwiący w porażce. W życiu zdarzają się sytuacje, w których dostrzegasz wartość straty, żalu i złamanego serca. Jednak to nie ból czy strata muszą być w centrum Twojej uwagi. Nie, nawet jeśli historia tego, co się wydarzyło, szczegóły dotyczące tego, co rzuciło Cię na kolana, nie są tak ważne jak to, co wynika z tego doświadczenia.
Czy widzisz, że ta sytuacja otworzyła cię na oścież, pozwalając ci mieć jeszcze większą zdolność do miłości, współczucia, empatii i zrozumienia? Nie możesz być tą samą osobą, co wcześniej. Jedyną drogą naprzód jest przejście przez to, bez oporu i manipulacji, bez próby targowania się z niewidzialnymi siłami, ponieważ żaden z twoich zwykłych błędów nie może cię ponownie poskładać w całość. Jeśli padniesz ofiarą zaabsorbowania sobą lub użalania się nad sobą, utrudni to przejście do kolejnej stopniowej fazy, prowadzącej do ulgi. Jednak nawet jeśli odwlekasz to, co nieuniknione, w końcu i tak tam dotrzesz. Dar polega na zaakceptowaniu tego, kim się stałeś w konsekwencji zintegrowania tego trudnego doświadczenia i pozwolenia sobie na bycie kimś więcej niż byłeś. Ta mądrość ma wysoką cenę, ale wartość Twojego doświadczenia, przejścia przez nią i na drugą stronę jest niezrównana. Kochaj siebie, który jest wynikiem otwarcia się na wyzwania i lekcje życia. I tak to wygląda w książeczce. Opis może nie jest taki długi, ale też i nie krótki. A pracując z tymi kartami, one na pewno przy dłuższej współpracy będą miały Ci więcej do powiedzenia. I tak jak to z tymi kartami jest, za każdym razem możesz zwrócić uwagę na zupełnie coś innego. Bierzemy kartę i na przykład może być tak, że pierwszy przykuwa okrąg z tym światłem. Może być tak, że lilie pierwsze przykują Twoją uwagę. A może ta postać w jakiś sposób jest ustawiona. Być może nawet będziesz w stanie tak jakby w kontakcie z tą postacią z tej karty. No wiadomo, na początku to warto sobie właśnie korzystać z książeczki, jeżeli to by była Twoja pierwsza wyrocznia, a potem to już właśnie intuicja będzie Ci podpowiadać i jakiś tam Twój przewodnik duchowy będziesz słyszał potrzeb <laughs> czy anioła, czy przewodnika duchowego. I taka jedna karta może dać już dużo większy przekaz. No i to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmy.